Świeże kwiaty, super, no. Porobione takie bukiety po 1000 peso, zobacz, co się tu dzieje. Ogromna kolejka, no walentynki pokażę, co się tu dzieje, no. To jest tysiące ludzi w tym SM-ie, no. Niemożliwe, ktoś mówi, że Filipiny nie mają pieniędzy, tutaj mają pieniądze i to ogromne, ludzie, my się możemy kryć, kolejki, zobacz. Pizza taka tu w takim kosztuje 10 dolarów, 40 zł, a u nas 15 zł zostało do domu. No, zobacz, jaka kolejka za tym samochodem, zobacz, jakie kolejki, na korytarz, zobacz. Jakiś, zobacz, jakiś smażony kurczak, padlina w tej postaci przemysłowa, gdzie muchy na nią nie siadają. Zobacz, co się dzieje. Tysiące ludzi, nie idzie nigdzie usiąść, zobacz. Biedne Filipiny, zobacz. Tu są ceny takie, że nas nie stać w stanie zapłacić. 3 razy takie jak u nas, nie? Europa. Zobacz, taka bryka stoi, najnowsza. Zobacz, najnowszy Nissan. I kolejka, 5 lat gwarancji. No i muzyka cały czas wariowana, tak głośna, że można oszaleć. No jedynie tu w biżuterii nie ma kolejki, jeszcze widzę, tak wszędzie kolejka. A tu muzyka tak napieprza, że muszę iść do domu, bo zwariuję tak głośno. No, niesamowite tu jest święto. Oni mają na tle tych walentynek po prostu przekręcony. Tak, Ameryka, tu jest dominacja Ameryki wszędzie, nie? Chociaż wszystko to jest chińskie. Chiński pak, chińsko, wszystko chińskie, towary chińskie, wszystko z Chin. Chiny zdominowały całe Filipiny. Ameryka się wycofała. To jeszcze za prezydenta Duterte. On Ameryce powiedział fuck you. I teraz tutaj Chiny rządzą. Zobaczcie, co się tu dzieje. Jakie byście tylko nie chcieli tutaj te kwiatuszki. O. I tu są świeże kwiaty, sztuczne kwiaty. Wszystko, Agata, zobacz. I faceci kupują, zastanawiają się po 1000 peso. I nie ma problemu. No ciekawostka. Nie da się nigdzie docisnąć. Jest wieczorem, godzina 7, a tutaj taki cyrk. Schody ruchome, no niesamowite jakie. Tu są pełne restauracje. O, zobacz, wszystko to większość żarcie to są amerykańskie, chińskie jedzenie. Tu wyprzedaż takich produktów. Torbę bym se mógł kupić tutaj. Torby nawet nie najdroższe są. Ale takie same ceny jak w Polsce. No. Daj. Jedną kupisz, drugą za darmo masz. No, widzisz, tutaj są torby. Co szukałem w całej Polsce. Zobacz. Jedną kupisz, drugą za darmo dostajesz. Niesamowite torby. I jakoś nawet dosyć fajna, no. Piękne torby. No, zastanowię się i kupię sobie właśnie torbę tutaj. No, cena zbliżona do polskiej, także no, super. O, amerykański tutaj sklep też. Kolejka cały czas. Zobaczcie, to znacie tę firmę. Wszędzie balony, szaleństwo walentynkowe, no. Jestem w szoku. Jutro już opuszczam. Jestem z Naga, a więc tutaj białego raczej nie lubią. Wszędzie widzę po minach. To już nie jest to, co Cebu, już nie są raczej przyjaźnie nastawieni, bo każdy groźnie się zachowuje. Byś się odezwał do dziewczyny, to możesz w ryja dostać zaraz.
Nie ma białych tutaj, nie chodzą żadne dziadki za rękę z kobitkami, tak jak w Filipinach. O, tutaj kolejka wszędzie, no niesamowita, żeby się dostać gdziekolwiek usiąść, nie ma rady. Nigdzie się nie dostanie roboty, wszędzie jest kawa. Zobaczcie, kolejna restauracja full, pełniusieńka. I ktoś mówi, że jedziesz, Grzegorz, do biednego kraju, nie? Tutaj taka wieczór kolacja kosztuje, patrzyłem teraz, 1200, 1000 peso, 70 zł takie od osoby. To jest normalne ceny jak w Europie, nie? Tutaj nie ma żadnego za darmo, nie? Za darmo jest na ulicy gdzieś tam na markecie, public market, gdzie byłem. Tu jest ochrona, stoi wszędzie kontrola, torby jak w samolocie, z karabinem, wojsko uzbrojona. Nie wejdziesz tutaj na halę, tak są zabezpieczenia porobione. A że tak się tu dzieje. O, tutaj kolejny, pełniusieńki, kolejka, nie da się tu wejść. Tutaj nie ma nigdzie jedzenia, obeszłem tu chyba 100 restauracji, nie ma żadnej zupy, nawet jakbym chciał wegetariańskiej. Nie ma zupy z warzyw, nie ma nic. Wszystko mięso smażone, przypalone w tym tłuszczu. Olej trans, stary pewnie 10 lat. No tak wygląda to tutaj. O, można sobie nabyć termos nawet. O, i tu polskie lody cały czas, chłopaki mają taki ruch, taka kolejka, że no niesamowite. O, i polskie mleko cały czas chodzi, biorą do kubeczka, zobacz. Ja bym nie był na głodówce, to bym to wziął, teraz by mnie to zabiło. Ja tylko na papai przez 3-4 dni, aż wyprowadzę mój żołądek i wyprowadzę żółć i kwas na poziom taki, który będzie dla mnie przyswajalny. W tym wieku trzeba uważać na każdy ruch, który robisz. O, la, la, la. O, zobaczcie, jak śpiewają. O, zobaczcie, wam ciekawostkę pokażę. Jak powstają lody z polskiego mleka. Zobaczcie, nie uwierzylibyście. Polskie mleko. Sam jestem w szoku. To taka ciekawostka, jak jesteś tak daleko, przyjeżdżasz, a tu sprzedają lody. Polskiego mleka robione, bo z Australii jest bardzo drogie, a nasze tu jest tańsze. No i wszyscy kupują to polskie mleko, bo z Australii kosztuje 22 zł taki litr. A to kosztuje połowę, także Polacy tutaj dobre, ktoś kontrakt podpisał. No i zobaczcie, tak powstają lody. Już wam pokażę, jak będzie gotowy. O, zobaczcie, już w Polsce też takie robią lody, bo też na tych spotkaniach często degustuję. Zobacz, tylko że tu z dżemem to zrobił, no. Nasze polskie mleko z dżemem. Zobacz. Dlatego postanowiłem sfilmować. Polskie mleko pokazuję. O, o. I dziecko dostaje. O, i takie małe dziecko. Super. Hi! I zadowolony na polskim mleku. Thank you, thank you. Takie bukiety tutaj. Różne bukiety, jakie byś nie chciał, tylko bukiety są. I bułeczki, i cuda. W większości kobiety kupują.
A tak zabawa w pełni. Idę robić zakupy na sklep, na market. Kupię sobie papaję i od jutra papaja, sól i olej kokosa. MCT, najlepszy olej, jaki jest. Pozdrawiam wszystkich i tak się tu bawimy. Zobaczcie, walentynkowe szaleństwo. Jedynego białego, którego tu spotkałem, to jest właśnie ten. No, ma ze 160 kilo i taką ładną Filipinkę, zobacz. I tu na punkty wrzucają. Kto więcej wrzuci, to nagroda. I tak się tu bawią. O, jedyny biały z Filipineczką. Pewnie jego żona, bo ktoś. O, i piłeczki wrzucają i punkty się nabija. I tu jest takie walentynkowe szaleństwo. Zobaczcie, ile tu jest młodzieży. Tak piękne dziewczyny, że szok są niektóre. No. I tu można wygrać coś. I tu coś można wygrać. I tu można wygrać. I tu dla dzieci na walentynki. No i tu kolejne szaleństwo. Rzeczywiście niektóre piękne Filipinki. Ale to już nie jest tak jak Cebu, tu już są bardzo groźne i widać, że nawet białych nie lubią, no. No i tu można odebrać fanta, kto wybrał. No i tu jadą zaparcie i tak się bawią. Walentynkowe szaleństwo. O, brawo, brawo, brawo! <laughs> Okej. I tu szaleństwo, i tu się bawią na walentynki. I można coś wygrać. To niesamowite. I tu można zdjęcie zrobić. Super się dzieje. Pozdrawiamy walentynkowo. O, zobaczcie, Pizza Hut znacie u mnie. Też kolejka full lokal, nie da się nigdzie usiąść, tak zawalone wszędzie. Jak powiedziałem, pizza 10 dolarów. No. Wszystko, co tu chcecie, macie. O, i kolejny Red Ribbon. Też tak samo ludzie chodzą, torty, wszystko jest, co tylko chcesz. O, słynny Jollibee, zobaczcie Jollibee, kolejka i te talerze pełne, jedzą ludzie na całego. Tutaj herbaty też mi nie podają, chciał herbaty. Nic tu nie ma dla mnie. W jedynym miejscu gdzieś tu to znalazłem sobie turmerik, a więc kurkuma zalana gorącą wodą. Rewelacja. To ewentualnie mogę wypić. Zobacz, jaka kolejka, Agata. To się tu dzieje, no. No zobacz, Jollibee full. Ludzi full. Ceny europejskie zaznaczam. Tu nie ma nic za darmo. Tu ludzie mają pieniądze w tym Naga. Tutaj nie ma biedaków takich, co nie stać ich wejść. No, także to jest taka oblicza dwa są Filipiny. Jedni na ulicy żyją, ale w Ameryce też byłem w Ameryce wiele razy i śpią w kartonie i również jest bieda, i również są narkomani. Tutaj przynajmniej narkotyków nie ma, Duterte zlikwidował i nie ma tutaj potęgi już tak jak była kiedyś opium. Tutaj za narkotyki idziesz siedzieć albo pod mur. O zobacz, pamiątki, jakiej tylko byś nie chciała. Co tu jest?
Wszystkie gadżety, wszystko z Chin. Zobaczcie, następna. Kenny Rogers, zobacz. Full, wszystko full. Wszystko ceny sprawdzałem w karcie. Zobacz tu. Następna restauracja. Tu jest setki restauracji. Nie jestem w stanie obejść na chyba czterech piętrach. Jedzenia nigdzie nie nadaje się jedzenie dla mnie. Wszystko to są przypalone rzeczy na oleju i kurczaki. No jedynie, który by można wziąć, to ten ryż biały i wziąć, nie? Wszystko full, restauracje pełne ludzie i pełne jedzenia. I takie bary. Od pizza, rewelacja. Zobaczcie, jak przygotowane wszystko. No i tym sposobem doszłem do wyjścia. Tu wychodzę. Mam hotel naprzeciw, także 2 minuty przechodzę. I jutro rano samolot do Manili, z Manili do Cebu, z Cebu na Camiguin. I zwiedziłem pół Filipin na głodówce. Pełny sił, energii. O, i zobaczcie, i następny chicken. I wszędzie smażony chicken. I wszędzie bullshit, którego ja nie dotykam. I zgnita padlina, która jest zrobiona przemysłowo i nie widziała światła słońca. Wszystko chińskie. Idę, wychodzimy już do domu, same stoły pełne ludzi. Wszystko pełne. Wszystko śmierdzi spalonym mięsem i kurczakami. I tylko mięso króluje tutaj, no. Wszystko dieta keto. I oczywiście tony ryżu we wszystkim, nie? Wszędzie każdy bierze do wszystkiego ryż. O i kolejny tutaj. Nie ma tu przewidziane miejsce dla wegetarian. Nie ma tu ani jednego dania wegańskiego. Nawet patrzyłem wega, gulaj, pisze niby warzywa, ale wszystko na podstawie świni i kurczaka. A niby wega. Zobaczcie, takiego deszczu jeszcze nie widziałem. Chyba samolot wołają. Czekam na lotnisku, ale wątpię, czy polecimy, jak tak samolot nie wyruszy. I Jezu, jak tu leje. To są miliony litrów wody na sekundę. Tu będzie za chwilę jezioro. No, parasolki czekają tutaj. Nawet do samolotu się nie da dojść. O, jeszcze tu nie widziałem takiego deszczu. Pewnie samolot odwołają. Niesamowite, co się dzieje. Jak to dudni, jak to słychać. No, czekam na samolot, ludzie czekają. Lotnisko całe. Ale chyba tak dudni, że chyba to odwołają ten lot. No, zobacz, co się dzieje. Pozdrawiam, pozdrawiam. I nie wiem, jak wylecę stąd. Do Manili teraz droga, hej.
Your cabin crew will now take their seats prior to takeoff.
Ruszyłem. Jesteśmy, wyruszam z Naga, następny samolot. Wczoraj odwołali, bo z powodu deszczu. Tak lało, że samoloty odwołali wszystkie. O, i Naga Airport.
We are about to take off.
Zobaczcie, te Naga. Tutaj zwiedziłem, tu spędziłem walentynki.
Straighten up your seats, fasten seatbelts securely, keep window shades open and tray tables stowed.
Pokazałem, jak tu żyją bogato. I ruszamy teraz, lecę do Manili i z Manili do Cebu.
This is a non-smoking flight. Use of vape, e-cigarette, and all smoking or vapor inhaling and venting devices is prohibited by Philippine civil.
I z Cebu na Camiguin. To jest moja droga. Warto tu przyjechać, zobaczyć. I ten wulkan tutaj niedaleko żyjący. O, zawracamy i jedziemy na pas startowy. I znowu widać tutaj oddali wulkan.
O, tam jest czynny wulkan, widać go, jest za chmarami. I tak ruszamy. Naga to są same tutaj pola ryżowe wokoło, pola uprawne, wszystko zalane wodą. No, warto przyjechać, zobaczyć to. I ruszyliśmy, ogromną moc silników. Czuje się to mały samolocik, tu jest, tu nie ma dużych samolotów. Ciężko stąd się wydostać, wszystko jest tak zabukowane. O, i zobaczcie, z jaką siłą, prędkością się odrywamy od ziemi. Coś pięknego. I zaraz startujemy. Mam nadzieję, że dolecimy do Manili. I już pokażę z góry.